Panie Marszałku, Panie Ministrze, Państwo oficerowie, Wysoka Izbo. Rzeczywiście ja na wstępie też chciałem podziękować panu posłowi Arturowi Łąckiemu, bo to rzadko zdarza się w dzisiejszej rzeczywistości politycznej, kiedy ten spór jest tak ostry, żeby ktoś rzeczywiście z drugiego obozu politycznego w jasny sposób podziękował nam za naszą ciężką pracę, panu ministrowi Zielińskiemu między innymi za to, że rzeczywiście świetnie modernizowaliśmy między innymi polską policję. To się rzadko zdarza i to jest fakt warty odnotowania.
Jako mieszkaniec powiatu gryfickiego chciałem serdecznie podziękować za nowe posterunki w Płotach, w, w Brojcach. Proszę Państwa, proszę przyjechać do Płotów i zobaczyć ten posterunek. Można kręcić w nim nowe odcinki Ojca Mateusza.
Natomiast, panie ministrze, ja mam kilka prostych pytań do pana. Dlaczego nie przewidziano wzrostu uposażeń funkcjonariuszy? Dlaczego nie przewidziano waloryzacji dodatku do wypoczynku? Dlaczego nie przewidziano waloryzacji równoważnika na zakup nowego umundurowania? I dlaczego nie przewidziano waloryzacji świadczenia urlopowego? Dlaczego strażacy nie wiedzą, na czym mają w następnych latach po prostu stać, jeżeli chodzi o ich prywatne finanse, utrzymanie ich rodzin, ich po prostu życia, panie ministrze? To bardzo ważne.